Wracaj szybko do swojego dzieciaka. Nie martw się. Dzieciaki są twarde. Gdy byłem w jego wieku, odrąbałem sobie głowę i nic mi się nie stało. Wlekajmy, bracie. Wracajmy z sercem prosto do Midgardu. To wszystko rozumiem. Kto by się spodziewał, że dyndam sobie u pasa ducha z Nie nazywaj mnie tak głowo. Nie zrozum mnie źle, bracie. Z tego co wiem, Pan panteon sam się o to prosił. No wszystko to nie małe zaskoczenie. Nie znosisz bogów, ale całkiem sporo cię z nimi łączy, prawda? Nie wolno mówić o tym chłopcu. On nie może się dowiedzieć. Bzdura, bracie, z całym szacunkiem. Musi się dowiedzieć, nie znając prawdy, nie pozna siebie. Dobra, rozumiem. Nienawidzisz bogów, wszystkich bez wyjątku. Nieprzypadkowo włączając i ciebie, a także twojego syna. Nie rozumiesz? On to wyczuwa. Nie ma wpływu na to, kim jest. Nic nawet nie poradzi, bo nie raczyłeś powiedzieć mu prawdy. To wszystko się ze sobą wiąże. Zabraniam ci o tym mówić. Ej, hey, kojarzysz tamten skrót między światami? Ulepszyłem go. Albo żem go popsuł. Jest nam potrzebny. Przecież wiem. Słuchaj, zapnąłem kilka haustów wichrów Hel, co by nie był tylko jednostronny. Teraz możesz podróżować tam i nazad. Jakże mnie skiepścił. No to chodźmy do frei. Doskonała myśl, bracie. Być może napotkasz jakieś dziwy, ale dasz radę. No idź, bracie. Panowie, wy to umiecie podróżować. go nie było w planie. Ale nic to. Wspomniał o dziwach. Śpieszmy się. Serce. Masz je. Tak. Grzbietem dłoni. Jest chory. Mogę zbić gorączkę, ale by wyzdrowiał, musi poznać prawdę o swoim pochodzeniu. Tak. To nie takie proste. Pomóż mi go podnieść. Mówiłam ci, że też mam syna. Bardzo dawno go nie widziałam. Gdy się urodził, runy przepowiedziały mu śmierć. Dziecko w moich ramionach było takie małe i bezbronne. Wiedziałam, że zrobię wszystko, by je chronić, bez względu na cenę. Oczywiście wszystko to zrobiłam dla siebie. Moje pragnienia i obawy stały się ważniejsze niż on. I nie dojrzałam jego pogardy, dopóki nie było za późno. Nie popełniaj mojego błędu. Uwierz w syna. Wiem, że prawda jest trudna. Jak wszystko, gdy chodzi o twoje dziecko. To przekleństwo. Chłopiec jest przeklęty. Nie odchodź beze mnie. Nie odejdę. Czuję się lepiej. Widzę... Czy może dalej podróżować? Na razie tak. To się nie powtórzy. Obiecuję. Dopilnuj, żeby tak było. Freja, nie zapomnę o tym. Dzięki. To zasługa twojego ojca. Zostań jeszcze, odpocznij. Dość już pomogłaś. Wiedz, że zawsze jesteście tu mile widziani. To Vanaheim, prawda? Jak się tego domyśliłeś? Bo to wygląda jak kryształ z bifrostu. I wiem, że po drugiej stronie jest co innego. No i y, jesteś smutna. Naprawdę mądry z ciebie, chłopak. Tak, to okno z miejsca, które opuściłam dawno temu. Ale to tylko widok. To, co się stało w Alfheimie. Ty utknęłaś w Midgardzie, prawda? Taki dar otrzymałam od męża w chwili naszej rozłąki. Dlaczego Oden cię uwięził? Zrobiłby to i dla samego okrucieństwa. Ale wszystkie jego pochopne decyzje mają źródło w strachu. Wanowie stanowili dla asów zagrożenie, nim nasz ślub zapewnił pokój. Wielu wanów sądzi teraz, że ich zdradziłam. Owoc mojego poświęcenia, nienawiść własnego ludu. Więżąc mnie tutaj, upewnia się, że tego nie naprawię. Tak się zastanawiałem, dlaczego mieszkasz pod żółwiem? Był moim pierwszym przyjacielem w Midgardzie. Zaoferował mi schronienie, a w zamian ja ochraniam go przed zagrożeniami z lasu. Złoty dzik, wielki żółw. Masz bardzo interesujących przyjaciół. No dobrze. Zanim Modi nie uprzejmie nam przerwał, mieliśmy zacząć zwiedzanie Skarbca Tyra. Tak. I znaleźć Czarną Runę. Chłopcze, znasz dalszą drogę? Eee... no nie wiem. Pewnie, że wiesz. Znajdźmy łódź. Niech będzie. Poszukajmy łodzi. No dobrze. Widzisz? Łódź jest na brzegu. Ktoś faktycznie wezwał węża, siadaj, wyciągnę ją. Ucichłeś, nie czujesz się lepiej. Chyba. Wiem, że słyszałeś moją rozmowę z Freją. Myślisz, że rozumiesz, ale się mylisz. Czemu nic nie mówisz? Jestem przeklęty, tak? Jestem słaby, bo nie jestem jak Ty. Nigdy nie byłem taki, jak chciałeś. Ale po tym wszystkim myślałem. Że będzie inaczej. Nie wiesz wszystkiego, chłopcze. Nie. Ale teraz przynajmniej znam prawdę. Prawdę. Prawda. Jestem Bogiem, chłopcze. Z innej krainy, daleko stąd. Gdy tu przybyłem, postanowiłem żyć jak człowiek, ale tak naprawdę urodziłem się bogiem i ty również. Chłopcze, nie masz nic do powiedzenia? Um, czy mogę zmienić się w zwierzę? Możesz zmienić się. Nie, nie, nie wydaje mi się. Jestem bogiem. Mama wiedziała? Też była boginią? Nie, była śmiertelniczką, ale znała prawdę. Jestem bogiem. Czemu dopiero teraz mi to mówisz? Chciałem ci tego oszczędzić. Bycie Bogiem... Bywa nieustającym pasmem bólu i smutku. Nasze przykleństwo. Hm. Co dokładnie potrafię robić? Mogę latać? Być niewidzialnym? Nie. Czuję się jak Bóg. Nie wiem, jakimi mocami dysponujesz, ale z czasem dowiemy się. A może mógłbym zmienić się w wilka? Możesz spróbować mnie zaskoczyć.